Witam, jest ze mną Adam Niedźwiedź.
Witam wszystkich.
Dzisiaj sparingi w Rio Grappling Club Dąbrowa Górnicza.
No tak, zaprosili nas tu Bartosz Kulczycki, którego pozdrawiamy. Dał nam możliwość posparowania z kimś innym. Wiadomo, to jest fajna inicjatywa. W całej Polsce to się odbywa. I miałem możliwość tu dzisiaj pokulania z wieloma dobrymi zawodnikami ze Śląska i posparowania w MMA i skorzystania z ich klatki klubowej.
Sparingi też w MMA odbyły się, przygotowania do kolejnej gali, tak?
No tak, coś tam gdzieś tam ma być na przełomie końca marca, początka kwietnia, ale nie mogę jeszcze za bardzo o tym rozmawiać. Nie wiem, czy mój menadżer <laughs> mi pozwoli.
Rozumiem. Jak oceniasz też taki poziom sportowy tutaj w klubie w Rio i te wymiany międzyklubowe, na co wpływają? Bo tutaj nie ma też takich podpowiedzi, widzę, nie podpowiadacie sobie nowych technik, tylko po prostu walczycie.
No wiadomo, że to jest dla każdego możliwość rozwoju, prawda? Każdy ma swój styl. Tu mamy wiele stylów, no, wielu zawodników, więc każdy może się od czegoś nauczyć. Wiadomo, że nie ma tu tak jak na każdym treningu, że pokazujemy jakąś technikę i każdy się tego uczy, po prostu walczymy. Jak komuś się coś spodoba, to zawsze można zapytać tego przeciwnika, czy tam kolegi, on na pewno tą technikę pokaże. No a przede wszystkim takie spotkania, no to dają nam bardzo, bardzo duży rozwój, no moim zdaniem, i to powinno się odbywać jak najwięcej, jak najczęściej i wszędzie w Polsce.
Rozumiem. Dzisiaj mamy też niespełna miesiąc po twojej walce MMA pierwszej w Jastrzębiu-Zdroju. Wtedy nabawiłeś się troszkę kontuzji, noga bolała. Jak teraz zdrowie?
No zdrówko wszystko gra, tydzień odpocząłem po tamtej walce, okazało się, że to nic poważnego, że to tylko stłuczenie i wszystko gra, mogę trenować na 100%, także dziękuję Bogu za to i jedziemy z tym koksem do przodu. <laughs>
Czyli poniekąd ta walka kolejna też już jest ustawiona. Przed pierwszą walką mówiłeś, że jak zostało wszystko klepnięte, to troszeczkę się stresowałeś, gdy szedłeś spać, cały czas o tym myślałeś. Teraz to będzie twoja druga walka, no ale też poniekąd masz taką pewność, że ta walka jednak się odbędzie. Też jest jakiś stres? Martwisz się tym, przejmujesz?
No raczej nie, teraz, że tak powiem, no wiem, co mnie tam czeka. No widziałem już tą publiczność i wydaje mi się, że wszystko będzie jak należy. No na razie nie odczuwam jeszcze tego, możliwe, że teraz stres przyjdzie, nie teraz jak się dowiedziałem, tylko na przykład dzień przed walką, nie wiem, na ważeniu dojdzie ten stres, ale na razie się czuję znakomicie i nie czuję tego w ogóle, jakbym miał za niedługo walczyć, także wydaje mi się, że to jest okej. I mogę się zająć przygotowaniami, a nie gdzieś tam zatracać myśli tym, że jak to będzie, co się tam wydarzy w tej klatce. Także ja skupiam się na trenowaniu i na przygotowaniach. Jak będę w 100% przygotowany, to wydaje mi się, że tego stresu nie będzie.
Po walce nie ma właśnie przerwy, cały czas takie podtrzymanie jest formy. Czy teraz będziesz miał jakieś wyjazdy gdzieś, czy też u siebie w klubie?
Teraz no, jest za krótko, miałem jechać do Wałczu, ale niestety nie wypaliło. No i raczej zostanę już tu do końca, zostało mi bodajże i tak 2 tygodnie przygotowań takich mocnych, więc wydaje mi się, że nie ma sensu gdzieś wyjeżdżać. No i po prostu przygotuję się tutaj z chłopakami. Może za tydzień mnie czekają jeszcze chyba wyjazd do Raciborza na sparingi, także też tam posparuję i za 2 tygodnie sobie chcę wystartować jeszcze na lidze BJJ, zakończyć tym przygotowania i wydaje mi się, że będzie forma taka, jak ma być, jak należy.
Rozumiem. Jesteś młodym zawodnikiem, wiążesz przyszłość z MMA?
No po części tak, gdybym, no powiedziałem sobie, daję sobie rok, dwa, chcę coś osiągnąć, jeśli no nie osiągnę, no to nie, będę myślał nad tym, żeby po prostu iść do pracy i zostać tylko przy jiu-jitsu jako hobby, i MMA też, no bo po części to też jest coś, co lubię robić, no i no zobaczymy, dałem sobie rok czy dwa i mam nadzieję, że wszystko pójdzie po mojej myśli i osiągnę to, co chcę.
Mhm. A co tam u siostry, powiedz? Jakieś szykują się walki, coś?
<laughs> To coś tam się szykuje, też chyba nie mogę mówić, ale szykuje się, no dobra walka moim zdaniem, że tak powiem, w starym stylu, dwie różne płaszczyzny, także mam nadzieję, że wszystkim się spodoba i że Aga wyjdzie z tej walki też zwycięsko i da z siebie wszystko.
Okej, w takim razie ja dziękuję za udzielenie mi wywiadu. Jeśli chciałbyś komuś podziękować, to proszę bardzo.
Dziękuję moim sponsorom, firmie Pitbull, <laughs> firmie Klinice Testosteronu za odżywki, salonie tatuażu Dragon za zdobienie mojego ciała. Czekam cały czas na kurteczkę z Pitbulla jeszcze, jakbym się mógł upomnieć. Dziękuję wszystkim trenerom, pozdrawiam cały Szczecin, pozdrawiam Bakugana, pozdrawiam wszystkich chłopaków z Rio i dziękuję im za możliwość, że tak powiem, odbycia tych sparingów. No i dziękuję wszystkim, którzy są ze mną na co dzień, mojej dziewczynie, no i wszystkim, którzy ze mną sparują, bo to dzięki nim jestem tu, gdzie jestem.
Dzięki.
Dziękuję.